Dzień dobry moi mili, dzień dobry. Witam wszystkie znaki Trygonu Ziemi i zapraszam serdecznie do czytania na kolejne czterdzieści osiem godzin. Byki, panny, koziorożce, zaczynamy od byków. Dziewięć kielichów, super, Jak, jakieś zadowolenie z siebie, słuchajcie. Okej, bo jest ósemka mieczy obok, więc może będziecie zadowoleni, bo uda Wam się pokonać jakąś przeciwność, wymyśleć wyjście z jakichś ograniczeń, po prostu zapanować nad jakąś trudną sytuacją i to przynosi, zobaczcie, dziesięć monet i dziewięć monet, spokój, stabilizację, poczucie bezpieczeństwa, bo to już naprawdę jest bardzo indywidualne. Dziewiątka monet, mamy jakąś możliwość dodatkowo gratyfikować siebie samych. Piękna, piękna energia, także słuchajcie, jakiś strach, który tutaj w tej sytuacji, mm, no strach, lęk, jakieś obawy o coś, wyjdziecie z tego moim zdaniem. Absolutnie to się tutaj pokazuje. Szóstka buław z drugiej strony, więc zwycięstwo w drodze. Zmiana jakiegoś aspektu e, może mm, monetowego, finansowego. Nowa możliwość dla części z Was. Okej, tak, dla części z Was nowa możliwość. Albo zarobienia jakichś pieniędzy, albo odzyskania jakichś pieniędzy, albo e, jakiejkolwiek innej możliwości związanej z tym, że poczujecie się swobodniej, może bezpieczniej, może bardziej komfortowo, może po prostu to będzie taki czas. Ok? Kiedy skupicie się na tym, co macie w swoim otoczeniu, przyjaciołach, rodzinie e, i już. Z zewnątrz tutaj, słuchajcie, dobre wiadomości, sześć buław. Może czekacie na jakieś wiadomości. I dla osób, które czekają na jakieś wiadomości, to jest, słuchajcie, to jest strach przed otrzyma-, przed tym, co do mnie idzie, tak bym powiedziała, ale jest dużo radości obok, więc jest duża szansa, że otrzymacie dobre wiadomości w zakresie, na, w tym zakresie, na który czekacie, ok? E, ogólnie dwie buławy, ktoś Wam może zaproponować coś nowego, em, no, tworzyć na przykład coś wspólnie z kimś. I jest siedem mieczyk obok tego. I jakby powiedziałabym, że tylko ostrożnie, ponieważ ta osoba, która przeskłada Wam jakąś propozycję, mm, może albo żeby nie było żadnych problemów z komunikacją. O, może ja w ten sposób to określę. Słuchajcie, prośba jest y, taka, żeby się jasno i klarownie komunikować, żeby uniknąć nieporozumień. Piękne czytanie, moje drogie byki. Uważajcie na siebie. Pozdrawiam, ściskam i teraz zapraszam panny. Moje drogie panny, co dla Was, co dla Was ciekawego.
Pięć buław i świat. Zakończycie, zamkniecie jakiś etap, jakiś konflikt, wyjdziecie z jakiejś rywalizacji. Chaos zostaje za wami, tak? Świat, dziewięć monet i tutaj stoicie. Piękne, zadowolone z siebie, niezależne, mające siłę psychiczną do tego, żeby właśnie takie sytuacje zostawiać za sobą. Takie, czyli jakie? No takie, w których nie wiadomo, o co chodzi, w których ludzie się kłócą, wymieniają poglądy niezbyt uprzejmie, każdy mówi coś innego i w zasadzie chyba nikt nie ma racji. E, I tutaj jest ta energia karty Świat, m, która mówi o ukończeniu już jakby tego etapu. Czymkolwiek jakby on dla Was jest, prywatnie, czy może zawodowo, czy jeszcze w jakiejś, w jakiejkolwiek innej, in, innej sytuacji jesteście. Jest dziewięć monet, bo to jest nasza karta, wasza karta. Osoby po prostu samodzielnej, niezależnej, samostanowiącej osobie, niezależnej również intelektualnie. E, osoby, która być może mieć potrzebę lub ochotę mm, zadbać o siebie jakoś dodatkowo, zrobić dla siebie jakąś przyjemność, zrobić sobie jakąś przyjemność, szczególnie tutaj, jeśli uda się Wam coś dokręcić, tak, docisnąć do końca, to niewątpliwie może chcecie się jakoś nagrodzić. Wielka siła psychiczna, cierpliwość, wrażliwość do pokonywania trudności. Piękne karty po Waszej stronie, a co z zewnątrz? Mhm. Ósemka mieczy. No właśnie, to jest wyjście spoza ograniczeń, bo ósemka mieczy to są ograniczenia, to jest strach, to jest lęk, e, to jest stres czymś powodowany i później jest król monet, monet, wasza energia. A tutaj właśnie wychodzimy z tych ograniczeń, więc ja bym, ja, karta rada pokazała się tutaj dla mnie, uważam. Wyjdź z ograniczeń, droga panno, zobacz, że masz jakieś rozwiązania, uważam, że to się dzieje, krótko mówiąc. Co z zewnątrz, słuchajcie. Um, jakaś podróż dla części z Was może być ważna, albo ktoś, kto Was odwiedzi. E, niespodziewanie być może troszkę, natomiast jednak e, jakieś wiadomości z zewnątrz też, e, generalnie rzecz biorąc, jakiś taki trochę nerwowy, e, nie to żebyście się tym przyjęli, przejęli, przepraszam, ale jaka, jakiś nerwowy osobnik z zewnątrz. Ja tutaj tak trochę czytam tą energię. Napastliwy. Okay, który ma siłę wielką do tego, żeby albo coś na Was próbować, próbować wymóc, albo zwracać cały czas na siebie swoją uwagę. Okay? Jakieś nowe, tutaj jest cesarzowa z zewnątrz i tak, moi drodzy panowie, to może być wasza żona, ważna dla Was kobieta, która ma dużo siły i dużo w ogóle takiej, takiego powera w sobie do tego, żeby zakończyć jakąś ważną dla siebie historię i może dla Was też.
Dokonać transformacji i ruszyć w nowe. Ok? Jeśli to jest wasza szefowa, to ten świat na przykład może oznaczać, że ona będzie z dużym takim uporem próbować przekonać was do jakiegoś swojego pomysłu. Ok? Po prostu nie wiem, czy wam się to spodoba, czy nie. No wychodzi na to, że może się spodobać. <laughs> E, tutaj mamy też strzelca. Dla osób, które mają strzelca w swoim, w swoim otoczeniu, to osoba spod znaku strzelca może być wyjątkowo ważna. Albo mm, energię takiego e, człowieka bardzo otwartego na przeżywanie różnych przygód, tak bym powiedziała, ok? Trochę łobuz. Więc moje drogie panie, jeśli to jesteście ty, wy, no to wbrew pozorom i wbrew tego, temu, co ogólnie em, czasami się e, mawia, łobuz nie kocha najbardziej, tym bardziej więc zadbajcie proszę o siebie, bo tutaj mam wielką troskę przede wszystkim w dbaniu o siebie. Piękne czytanie, moje drogie panny. Czymkolwiek były ograniczenia, to moim zdaniem one się pokazują nam jako, znaczy one tutaj jakby jest to wyjście z nich. E, cokolwiek tam się działo, jakiegoś takiego niezbyt chyba przyjemnego, związanego z chaosem, e, zostawiacie to po prostu w tyle i idziecie do przodu. Moje drogie koziorożce, a co dla Was? Uwaga. Osiem mieczy. Przeszkadza mi to tutaj, słuchajcie, o tak, dobra. Lepiej muszę widzieć kartę. Osiem mieczy, pięć monet. Możecie mieć problemy natury fizycznej, znaczy problemy, jakieś trudności z formą, e, trudności natury finansowej, może część z Was. Ojej, ale cztery kielichy i takie, i jakaś stagnacyjka taka, wiecie? Um, I powiem Wam szczerze, tutaj karty mówią, żeby chyba nie podejmować żadnych raptownych decyzji, tylko trzymać się swojego stanowiska. Czekajcie, zobaczę co z zewnątrz. Cztery miecze. Odpocznij, drogi koziorożcu, masz dużo czwórek. Czwórka to stabilizacja. Spróbuj ustabilizować siebie, ustabilizować sytuację. Nie działaj może w tej chwili. Um, są, jest jakiś, jest jakiś stres w Twoim otoczeniu, tak to nazwę. Może stresujesz się um, pieniędzmi, ok? E, może stresujesz się jakąś inną swoją sytuacją materialną, a może po prostu e, masz spadek formy i jesteś przemęczony. To odpocznij, bo tutaj się pokazuje w takim bądź razie em, bardzo silnie prośba do osób, które po prostu są przemęczone pracą, najnormalniej w świecie o odpoczynek. E, do osób, które mają problemy natury finansowej, po prostu dużo wydatków, jakichś takich historii, żeby e, no ostrożnie z pieniędzmi, krótko <laughs> mówiąc. Z zewnątrz co, słuchajcie? No z zewnątrz ktoś, kto niewątpliwie może też się przyczynić do tej energii tutaj takiego mm, braku ciepła, spadku formy, z, pogorszenia nastroju, bo możecie mieć do czynienia z osobą, która niezbyt e, waży, znaczy mówi prawdę niewątpliwie i mówi wprost, natomiast słowa, których używa, potrafią e, no, ranić mocno, więc e, może zabraknąć e, takiego intuicyjnego wyczucia w tym, e, żeby nie powiedzieć za dużo lub nie powiedzieć o słowo za dużo. E, ta osoba ma wielką siłę do tego, żeby sięgnąć po to, w co wierzy i to zrobi. I nie bardzo Wam się chyba ta sytuacja spodoba. Mamy w ogóle dwie osoby tutaj z zewnątrz, szczerze mówiąc, dwie energie, to mogą być różne energie de facto, buławowa i ta mieczowa. Tutaj mamy osobę, która jest trochę egoistą i jest bardzo przeświadczona o, mm, że to jest ten kierunek, że on z jakiegoś powodu musi zrealizować coś, na co, na co liczy, o co tej osobie chodzi, tylko że to Was stawia w takim, w takim położeniu spadku gdzieś tam nastroju, spadku formy, może jakieś środki finansowe będziecie musieli przekazać tej osobie, no i to jakby to jest pierwsza osoba. Druga z kolei to jest osoba, która um, może odtrącić Was uczuciowo, część z Was po prostu, kierując się intuicją, um, dojdzie do wniosku, że na ten moment nie jest zainteresowana żadną relacją, ale moje drogie koziorożce, to może być w ogóle osoba, która gdzieś tam potrzebowała Was tak chwiejnie troszkę, raz mniej, raz więcej, raz mniej, raz więcej, raz mniej, raz więcej i to jest ten moment, kiedy potrzebuje Was mniej niestety. No i Wy nie jesteście do końca z tego powodu zadowolone. I rada dla Was, moje drogie koziorożce, jest jedna, słuchajcie. Może już nawet wiedząc, że te energie takie trochę wymagające są, zobaczcie, dziesięć buław jest tutaj, wymagająca energia po prostu. Może nie angażujcie się przez następne czterdzieści osiem godzin w jakieś historie, po prostu skupcie się na sobie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, bo w czwórce mieczy ważne jest skupienie na nas samych. Ważny jest odpoczynek, ważne jest to, żeby uspokoić myśli, szczególnie po trudnym okresie, tak? I na spokojnie w ogóle zastanowić się, co dalej. E, ale te myśli gdzieś tam same się układają w momencie, kiedy znajdujemy sobie takie jakieś fajne miejsce, w którym czujemy się komfortowo i bezpiecznie e, i możemy po prostu wychillować. Więc rada dla Was na najbliższe czterdzieści osiem godzin, niezależnie od tego, co tutaj się będzie stało, nie stresujcie się, nie bierzcie, nie bierzcie wszystkiego do siebie. Starajcie się być może nie, podejmo-, nie podejmować decyzji pod wpływem e, chcieństw trz-, osób trzecich, ok? E, I zwróćcie uwagę na własny, na własny gdzieś tam, no, komfort, krótko mówiąc. Uważajcie na siebie bardzo proszę, pozdrawiam, ściskam i do usłyszenia.